Hej, witam, cześć, Spider-Man Miles Morales. Kontynuujemy serię, odcinek ósmy na moim kanale. Także kontynuacja. Zobaczmy, co się dzieje w Nowym Jorku.
Okej, muszę sprawdzić, czy Phin ukryła Nuform w Gem Theater.
Dobra, to już wiemy. Morales musi sprawdzić Nuform, czy ukryła Phin. Także zmierzamy sobie do znaczku. Wow. Pięknie odpalić sobie grę i zobaczyć tak piękną grafikę.
Przyjaciele, najwidoczniej pan Jameson dowiedział się, że jestem, cytuję jego producenta, wielką fanką Spidermana i chce ze mną debatować.
To jest coś pięknego.
Jameson to doświadczony mówca i znakomity dziennikarz. Nawet jeśli mam rację, nie znaczy to, że z nim wygram. Czasem nie chodzi o
Miałeś rację, Ganke. Underground jest wszędzie.
Mało to undergroundowe.
Ech, popracuj nad tym. Jest pod napięciem. Nie małym.
Kostium mówi, że to było trzysta kilodżuli. Dla ciebie to tylko au?
Dobrodziejstwa bioelektryczności. Energia nie może pochodzić tylko stąd.
Wyłącz generatory.
Widzisz źródło energii?
Kilka. Pewnie te kable mnie doprowadzą.
Ta bariera pod napięciem to cud techniki. Może zrobili się nerwowi po tym, jak ktoś dostał się do Fisk Tower.
Ciekawe kto.
Dobra, zajmijmy się tym kablem.
Ja. Myślę, że... Fajna miejscowa.
Dobra.
Macie tu jakiegoś upiora? To twoje?
Zabijcie go!
Padnij!
Kocham ich rozwalać. Wow, prawie dednąłem. Wow.
Jest w powietrzu! Ale jak? Tym razem Tinker...
Po nich! Teraz rozładować ten generator.
Dobra.
Dobra, rozładowany. Fajne uczucie. Teraz reszta.
Dobra. Pierwszy generator mamy ze sobą. Tutaj będzie drugi.
Pamiętam.
Tu na razie muszę się pozbyć tych od razu snajperów. Oni mi najwięcej H P zdejmują. Właśnie, aj, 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 aj. Dobra, snajperzy zdjęci już teraz tylko z górki.
Przyjmujecie zwroty?
Czysto. I kolejny generator.
Powolutku, powolutku.
Jeszcze dwa. Dobra.
Mam coś dla ciebie!
Nie mogę się ruszyć!
Bang! Uwielbiam ich rozwalać. Tutaj takie kombosy można klepać. Coś pięknego.
Już po undergroundzie, a zaraz będzie po generatorze.
Dobra. I kolejny. Gdzie jest ten generator? A, tutaj. Dobra.
Jeszcze jeden.
Tak jest. Ostatni. Użyjemy sobie kamuflaża. Oh shit, to ojej, panowie snajperzy są tam. Uhuhu.
Do niego! Razi prądem!
W porządku, tutaj nikogo nie ma? Nie ma. Dobra, lecimy do ostatniego generatora.
Zwiałem.
Wow, ale on lata, przepiękne to jest.
Udało się. Bariera wyłączona.
I gotowa do rozwalenia.
Ua.
To była droga do głównej sali. Zablokowana.
Ups, może są jakieś schody. Albo winda. Na przykład ta, jeśli ją podniosę.
Chyba winda. U.
Hej, tak sobie myślę. A gdybyś tak wyjawił, Phin, kim jesteś?
Hej, Phin, dołączyłem do klubu dla ściemy i jestem tym gościem, który chce cię powstrzymać.
Okej, trzeba to będzie dopracować.
Wielki opancerzony silos, nieźle.
Nagle mój sprzęt do grania wydaje się strasznie słaby.
Ta. Phin ma tu niezłą bazę Superłotra. Widzisz ten ogromny, opancerzony zbiornik?
Wcale nie podejrzany. Myślisz, że jest w nim Nuform?
Mam takie przeczucie. Z tego zbiornika odchodzą kable. Ciekawe.
Okej, czyli mamy taką mini zagadkę. Tutaj.
Nie połączę tego bezpośrednio, ale dzięki przekaźnikowi stworzę połączenie łańcuchowe. To jeden. Czas zasilić resztę. Czemu mam powiedzieć Phin, że jestem Spider-Manem? Przecież mogłaby zareagować źle.
Zróbmy listę za i przeciw.
O.
Za. To twoja najlepsza przyjaciółka, oprócz mnie.
Przeciw to Tinkerer.
Za. Łatwiej jej to wyjaśnić, niż odstawić przed nią szopkę.
Przeciw? Drugi Spider-Man wyraził się jasno. Nikt nie może się dowiedzieć.
Ja się dowiedziałem. Może jeśli zrozumie, z kim walczy, przemyśli sobie to wszystko.
Może masz rację.
Mhm. Ten już uruchomiłem. Dobra. I tutaj mamy kolejny.
Tak. Droga wolna dla generatora. Phin karmi Roxxon fałszywymi informacjami, żeby nie wpadli na jej trop. Dobra jest.
Dobra, tutaj odsłoniłem, a gdzie jest generator? Żeby wycelować.
Dekoracje to już nie problem. Teraz muszę podłączyć generator.
Tylko gdzie jest generator? Tam na górze.
Trzy z głowy. Jeszcze jeden. Nikogo nie ma. Mógłbym powęszyć.
Brzmi obiecująco. Muszę sprawdzić superkomputer Phin.
Dobra, to już wszystko chyba.
Dobra, co kombinujesz, Phin? Phin ładuje energię w swój Nuform. Destabilizuje go coś jak z moim jadem.
A twój jad wysadził most. To... Co? Ona chce wysadzić G M Theater?
Nie Gem Theater. Roxxon Plaza.
Zaraz, co? To jak mogłaby?
Jeszcze są zamknięci, więc nie byłoby ofiar. Ale nie mogę na to pozwolić. Zabieram Nuform. No dalej! Nie, nie, nie!
Gdzieś tu jest. Rozdzielamy się.
Muszę rozgromić jej armię, a następnie zdobyć Nuform.
Tak teoretycznie. Co jeśli Phin ma rację i to najlepszy sposób na walkę z Roxxon?
Phin nie planuje wybicia ki... Dajcie mi Nuform i o wszystkim zapomnimy! Świetne uczucie!
Nawet Spider-Man sobie z tym nie poradzi.
Jad ją rozwala!
Dobrze, tak trzymaj!
Wow.
Nie zbliżaj się do tego, Spidermanie! Widział plany! Musimy to załatwić!
Okej. Załatwiony. Myślałem, że troszkę trudniejszy on będzie, ale jednak nie sprawił kłopotów dla Moralesa. Bardzo dynamiczna gra. Ale ja takie uwielbiam.
Wiesz co? Pobaw się w tym! Okej. To teraz Nuform. Okej. Spoko. Nie. O nie!
Nie pozwolę na to!
Hej! Hej! Ej!
Serio?
Chcę tylko pogadać! Tinkerer! Stój!
Żebyś mógł ukraść mój Nuform? Chyba oszalałeś!
Hej, Ganki! Wpadłem na Phin.
Co się dzieje?
Zabrała Nuform. Właśnie gonię ją po Manhattanie.
O kurde. A, a wiesz, jak ją zatrzymać?
Najpierw złapię ją. Potem odezwę się później. O, ruchy, ruchy, ruchy!
Spadaj! To sprawa między mną a Roxxon!
A może użyjemy słów?
A może przestaniesz się tak kleić?
Jeszcze się nie zmęczyła.
Wow. Kozak akcja.
Sytuacja jest ciężka.
Gdzie jesteś?
Stary, nie wiem. Omijam wybuchy. Przyda się nowa strategia. Zrobię jak mówiłeś.
Powiesz prawdę?
Tak, jak tylko ją złapię. Tinkerer, muszę ci coś powiedzieć. Zwolnij!
Myślisz, że się nabiorę?
Chcesz to usłyszeć? Na serio!
Spadaj stąd, Spidermanie!
O Boże! O nie, o nie! Oby statek był cały!
Powiedziałam ci, spada!
Musiała wymyślić kółka śmierci?
Daj mi jeden powód, żeby cię nie zabić.
Moja mama by się zmartwiła.
Miles?
Możemy... Mogło pójść lepiej. A, chyba złamała mi żebro. Albo trzy.
Ukończono.
Hej, jak poszło z Phin?
Kiepsko. Wciąż jesteś u mnie?
Nie, już u siebie. Rodzice wracają w przyszłym tygodniu, więc sprzątam. Ale mogę wpaść.
Nie! Spoko! Odezwę się! Co teraz? Hej, wujku! Potrzebuję... Potrzebuję porady.
W jakiej kwestii?
W każdej. Jesteś wolny?
Mogę być. Daj mi chwilę, niedługo zadzwonię.
Dzięki. Do zobaczenia. Nie mam pojęcia, gdzie są Phin i Nuform. Zabiję trochę czasu przed spotkaniem z wujkiem.
Okej, przesuń palcem w lewo, bo otworzyć aplikację oczywiście. Tylko sobie zrobimy umiejętności i tutaj już Phin wie, że Miles to jest Spider-Man. Także tutaj robi się bardzo ciekawie. Okej, tutaj misje. Także tutaj można powiedzieć, już fabuła naprawdę zrobiła się ciekawa i rozkręciła nam się na dobre. Także ten odcinek sobie zakończymy. Pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja, WroblusPlayer. Do usłyszenia. Hej!